Kochana, powiedz mi tak szczerze, ile razy próbowałaś w swoim życiu schudnąć? Ile razy miałaś ten cudowny plan? Czułaś tę ekscytację, kiedy rozpoczynałaś nową dietę znalezioną gdzieś w internecie, czy próbowałaś jadłospis ułożony przez dietetyka. I ta motywacja po prostu sięgała takiego poziomu. A potem po tygodniu, po dwóch, po miesiącu wszystko wracało do punktu wyjścia. Jeśli to brzmi znajomo, to mam dla Ciebie dobrą i złą wiadomość. Zła jest taka, że problemem nie jest wcale dieta, brak silnej woli, ani zły plan. Problemem jest to, że Twoim celem jest samo schudnięcie. Dobra wiadomość? To można naprawić. I dzisiaj, jako psycholożka i ekspertka psychodietetyki, opowiem Ci jak. Dlaczego chcę schudnąć nie działa? Zauważ, jak większość ludzi podchodzi do tematu odchudzania. Muszę schudnąć na przykład 10 kilo. Muszę zmieścić się w rozmiar 38. Muszę schudnąć do lata. Ale co jest potem? Schudnąć to jedno, ale utrzymać wagę to drugie. Co się dzieje w Twojej głowie? Jeśli Ty wciąż myślisz o sobie jako o osobie, która walczy gdzieś z jedzeniem, która walczy z kilogramami, to nawet jeśli schudniesz, to w głębi duszy dalej Ty jesteś tą samą osobą. No i co się dzieje z Twoim ciałem, kiedy Ty myślisz z perspektywy osoby, która nie zmieniała swoich nawyków, która nie chciała pokochać zdrowego stylu życia, tylko traktowała to schudnięcie bardzo przedmiotowo. Wracasz do tego, co znał Twój mózg. Wracasz do tożsamości tamtej osoby z nadwagą. Wracasz do tego, co znasz. Jeśli chcesz naprawdę schudnąć, to powiem Ci teraz, jaki jest klucz do trwałej zmiany. Jest nią tak zwane zjawisko identity shifting, które jest bardzo popularne w ogóle w świecie spirytualności, duchowości, manifestacji, ale o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? Chodzi w kontekście diety nie o to, by myśleć o schudnięciu, ale myśleć o tym, kim ty się masz stać. Są ludzie, którzy jedzą zdrowo i ćwiczą, ale nie dlatego, że chcą schudnąć, tylko dlatego, że to jest dla nich w pewnym sensie norma. To jest część ich tożsamości. I teraz kluczowe pytanie do ciebie. Czy ty chcesz schudnąć? Czy ty chcesz stać się osobą, która ma szczupłą sylwetkę, która dba o siebie, która czerpie z jedzenia przyjemność, która odżywia swój organizm, która jest zdrowa, która tryska energią i dla której zdrowa dieta jest elementem jej codzienności?
a nie planem do lata. Jeśli ciągle mówisz sobie, chcę schudnąć, to w podświadomości ty ciągle jesteś dziś tą osobą, która ma problem z jedzeniem. Jeśli zmienisz narrację na to, jestem osobą, która naturalnie dba o siebie, wszystko się zmienia. Zasadnicze pytanie, jak zmienić tę tożsamość i styl życia? To nie jest coś, co dzieje się w jeden dzień, ale mam dla Ciebie propozycję 3 prostych kroków, które możesz wdrożyć. No i pierwszym krokiem będzie zdefiniowanie Twojej nowej tożsamości. Zamiast stwierdzenia muszę schudnąć, zacznij od zadania sobie pytania, kim jest osoba, którą ja chcę się stać. Jak wygląda jej poranna rutyna? Jak wygląda jej poranek? O której ona wstaje? Czy ona je śniadanie? Czy ona jest na IF-ie? Czy ona lubi śniadania na słono? Czy ona lubi śniadania na słodko? Czy może ona lubi sobie przygotować dzień wcześniej owsiankę? Czy może ona ma jeszcze jakieś inne rytuały? Jak wygląda jej rytm posiłków? Czy ona je sama, czy ona je z bliskimi? Czy ona je tylko 100% clean, czy ona ma też przestrzeń na produkty rekreacyjne? Czy ona ma czas na zjedzenie obiadu u babci? Czy ona do końca życia będzie uważać to na coś przerażającego? Zastanów siebie, jaka jest jej nowa tożsamość. Krok drugi to zaplanowanie codziennych mikrodziałań. I kochana, nie musisz od razu rzucać się na głęboką wodę. Nie musisz od razu planować, żeby 5 razy w tygodniu chodzić na siłownię. Jeśli ta nowa wersja ciebie to jest taka, która jest aktywna fizycznie i o siebie dba, to zastanów się, jakie rzeczy ona tak naprawdę lubi. Jeżeli lubisz bardziej umiarkowane formy aktywności fizycznej, to zacznij od mikrokroku i zacznij na przykład od wdrożenia nawyku codziennych spacerów. Wdrażaj te zmiany powoli, ale je wdrażaj. Rób to. Nie na siłę, ale konsekwentnie. I przechodzimy do punktu trzeciego, czyli w pewnym sensie rezygnacji ze starej ciebie. W głowie masz na pewno jakąś historię o sobie. Może masz tam jakieś przekonania, takie jak nie mam silnej woli, albo nigdy mi się nie udaje, albo zawsze kończę w tym samym miejscu, ale to nie jest prawda. To są tylko przekonania, które możesz zmienić. Także trzecim kluczowym punktem jest tak naprawdę praca nad Twoim mindsetem, nad Twoimi przekonaniami, nad Twoim poczuciem własnej skuteczności i zdecydowanie, którą wersję siebie Ty chcesz karmić. Czy tą, która nie ma silnej woli, czy tą, która jest beznadziejna, czy tą, której nie wolno zjeść czekolady, czy tą, która jest uzależniona od ciągłego efektu joju i która za przeproszeniem dopierdala sobie krytyką, Tą, która ma zdrową dietę, dla której ta dieta jest prosta i przyjemna, tej, która kocha swoje codzienne rytuały, która kocha swoje codzienne nawyki i która czerpie z diety energię i przyjemność. Zastanów się, którą wersję chcesz zasilać. Jak to wygląda w praktyce? Podzielę się chociażby historią mojej klientki, która całe życie walczyła z nadwagą, ale dopiero gdy przestała myśleć o sobie jako osobie, która musi schudnąć i zaczęła budować proste, zdrowe nawyki osoby, która ma zdrową relację z jedzeniem i aktywnością fizyczną, wszystko się zmieniło. Schudła, ale to był tak naprawdę efekt uboczny tego, że ona pokochała zdrowy styl życia. Nie dlatego, że zacisnęła zęby, tylko dlatego, że zaczęła żyć w zupełnie nowy sposób. Jeśli chcesz trwałej zmiany, zapomnij tylko o chudnięciu. Skup się na tym, kim ty chcesz się stać. Koniecznie podziel się swoimi refleksjami w komentarzu i jeżeli chcesz wiedzieć więcej o budowaniu zdrowej relacji z jedzeniem, koniecznie zobacz inne odcinki, które wrzucam tutaj na mój kanał. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie daj znać, zostaw mi łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym.